No, witam, witam. <clears throat> Czasami w komentarzach pytacie się, czym nagrywam. I obiecałem już parę razy, że opowiem w krótkim filmiku, czym nagrywam, pokażę swój sprzęt. Ta kamerka to jest mój bazowy, mój główny sprzęt. Flip Mino H D. H D, czyli, czyli wysoka rozdzielczość, ma w sobie. Ma, ten format ma. Kamerka, która ma pamięć wbudowaną wewnętrzną cztery giga, to jest sporo, to jest godzina nagrywania i nominalnie godzina czasu mm, to jest czas pracy baterii, ale nowej baterii. Ta kamera ma już, ja już ją mam chyba teraz trzeci rok, teraz w kwietniu zaczął się trzeci rok, dwa lata. Nagrałem materiału sporo. No i ta bateria nie wytrzymuje próby czasu. W tej chwili bateria trzyma prąd na piętnaście, dwanaście piętnaście minut nagrywania, a czasem jak robię długie ujęcia, długie serie, to ledwo wytrzymuje dziesięć minut pracy. Czyli pamięć wykorzystywana jest w jednej szóstej, w jednej piątej, w jednej szóstej wielkości. To znaczy, no, reszta służy jako magazyn, ale to jest słabiuteńko. Co jeszcze? Ma maleńki zoomik. Jest to zoom, jest to zoom. Aha, zobaczymy, jak on działa. Tak on działa, ten zoomik. O. A teraz odjeżdżam. Powiedzmy dwu, trzykrotnie, nie pamiętam, to mówię z głowy, trzykrotne powiększenie albo, albo pomniejszenie, zależy z której strony mierzyć, nie? Dużą jej wadą jest to, że nie ma wziernika od strony obiektywu i jak robię filmik z moją twarzą, chcę nagrać swoją twarz, no to nie bardzo wiem, czy czasem na, nie nagrywam tylko czoła albo prawe ucho, a reszta głowy jest gdzieś poza, poza kadrem. No tu akurat nie, nie, nie pokażę wam tego, ale pewnie wiecie, o czym mówię. Moja kamerka, mnie się udało na szczęście zdobyć kamerkę, mm, jedną z dwóch wersji wyglądu kamery. Ta, ten przedni panel, ta przednia ścianka jest y, polerowana, jest chromowana, jest jak lustro. I metodą prób i przymiarek y, zobaczyłem, stwierdziłem, że jeżeli ja widzę odbicie tu na tej przedniej ścianie swojej twarzy w ten sposób, że oczy, nos i oczy mam poza, poza obiektywem, powyżej obiektywu, to jest wszystko zakryte, to góra.
O, tylko tyle mnie widać. To wtedy wiem, że kamera nagrywa moją twarz mniej więcej centralnie w kadrze. Jak widzę całą swoją twarz, <laughs> no to kamera łapie tylko górną część głowy, ust nie widzi. Tam bez szans. Tam by trzeba było zgadywać, celować. Widzę swoją twarz czy nie. Eee, jakie wady? To znaczy krótka, pierwsza wada, krótka żywotność baterii, bardzo krótka. Niezbyt duży zoom, no on powiększa, pomniejsza, ale jednak daleko mniej niż to jest w tych kamerkach większych. Brak wziernika od przodu, co utrudnia nagrywanie mm, auto y, filmiku, autoportretu. Nie pamiętam w tej chwili. Jest też wersja troszkę bardziej rozbudowana, troszeczkę mocniejsza, mająca osiem gigabajtów pamięci. No i w związku z tym dwugodzinny czas nagrywania, czyli bateria tam musi być też troszkę większa, no dwugodzinna bateria. A zaletą podstawową jest prostota tej kamerki. Tak prosta, no maleńkie wymiary. Zobacz, porównaj to z telefonem, z moim, z moim telefonem Sony Ericsson. Dosłownie wielkość telefonu, szerokość też taka sama. Grubość, no może milimetr, niecały milimetr, kamerka jest grubsza, pół milimetra, albo się tylko wydaje, że bo telefon ma tutaj te brzegi ma zaokrąglone i to jest być może złudzenie. Ja tu kiedyś patrzyłem, przymierzałem, ale to nieistotna, nieistotna różnica między telefonem a tym. Oho, mi się telefon włączył, momencik, wstecz, wstecz, dobra. Czyli, mm, czyli, no nie pokażę wam wzierniczka, ale jest maleńki. Połowa tego? Tak, jak połowa, jak połowa wziernika w tym moim telefonie. O, takie coś. Dosłownie. Teraz się pali dioda czerwona, jest to znak, że nagrywa. Kamera coś nagrywa. Być może, być może jest to znak niepotrzebny, bo wszyscy ci, których nagrywam, widzą, że ja nagrywam. No, można to obejść tutaj, to zakleić jakąś czarną taśmą na przykład, no czymś, taką samą przylepną taśmą zakleić, żeby tego nie było widać i to, ale to dla mnie to wada nie jest. No niech widzą, że nagrywam, no co prawda ludzie wtedy inaczej się zachowują, inne miny swoją, ale to jest ich rzecz.
Bateria ładowana jest tu przez takie, podczas, podczas transmisji plików danych z kamerki do, na komputer, to jest gnia, to jest wtyk, wtyczka do, do gniazda U S B. No, wada i zaleta. Zaleta jest taka, że jest pod ręką, nie szukam tego, nie? Ale wadą jest to, że jak podłączę na sztywno i gdzieś tam niechcący dotknę kamery, nacisnę, to, to gniazdo szlak tra-, no, to, to, to pal licho, ale w komputerze rozwali mi całe gniazdo. I prawdę mówiąc, już mam to jedno gniazdo takie dosyć mocno chwiejne, nie zawsze łączy. Kupiłem więc taki przedłużacz do, do U S B. Długi kabelek, trochę za długi dla mnie. No i po prostu podłączam go w ten sposób na kabelku. To nie ma ryzyka, że zniszczę gniazdo w komputerze, albo zniszczę ten, albo urwę ten wtyk w kamerce. Ach, jeszcze jedna, jedna wada moim zdaniem. Teraz głos jest dosyć czytelny, no tu jest teraz pogłos, bo mam taki pokoik nieakustyczny, akustyczny aż za bardzo, nie, nie ma tutaj wygłuszeń, ale ta kamerka nagrywa dobrze, jak jestem blisko kamerki, mniej więcej pół wyciągniętej ręki, no troszkę więcej może, na odległość ręki. Teraz mam rękę trochę dalej niż kamerka. Ale gdybym się odsunął pod ścianę i próbował nagrywać, no to głos nagra, ale bardzo słabo. Mocny sygnał nagra wystarczająco mocno, ale średni i słaby, mm-mm. Pochwalę się tylko. Tą kamerkę kupiłem na Allegro, no lat temu, w kwietniu czy w marcu, nie, w lutym, minęło dwa lata, czyli dwa lata temu, dwa i troszkę, za trzysta osiemdziesiąt chyba złotych z przesyłką. To nie było drogo, bo ta kamera kosztowała na Allegro w granicach czterech stówek plus przesyłka. Tak, bo ja więc nagrywam, no stoi to na statywie, który kupiłem w MediaMarkt, w sklepie Nie dla Idiotów, za dwadzieścia złotych, a dwa dni temu widziałem tu u siebie w, w takim mm, dużym sklepie, tam gdzie jest A G D, takie szwarcmydło i powidło od okapów, podgrzewaczy wody, poprzez pralki, lodówki, zmywarki, zamrażarki, kuchenki mikrofalowe, po telewizory, radia, czyli A G D, całe pełne A G D, A G D to, ale R T V, aparaty, karty pamięci, pendrive'y, coś tam jeszcze.
No. Ten statyw ja dałem za swój dwadzieścia złotych, a tu w Media Expert taki sam y, identyczny statyw, identyczny pudle nawet. Mm, y, cena to była czterdzieści złotych. Był inny, tej samej firmy, bardzo, bardzo podobny, ale bardziej masywny, wyższy, do cięższych kamer, osiemdziesiąt złotych. Czym jeszcze nagrywam? Czasem pożyczam sobie od siostry taką kamerkę. To jest kamerka, no nie się czyta J V C, niektórzy czytają J V C. J V C chyba. Jeżeli jest to inaczej, to napisz mi tam w komentarzach, że to się czyta inaczej. Na, napisz mi, jak ty to czytasz. J V C, kamerka. Kamerka z serii Evirio. Niestety ta kamerka nie ma... Wadą tej kamerki dla mnie główną jest to, że nie nagrywa w formacie yy, H D. Nie ma H D. Natomiast zaletą jest to, aha, zamknąłem obiektyw, no to otworzymy, że ma bardzo głęboki, długi yy, zoom. Chyba siedemdziesiąt razy powiększa i pomniejsza, najeżdża i odjeżdża. Bardzo ładnie to wygląda. No i drugą zaletą dla mnie, kiedy ja filmuję siebie, jest to, że monitorek da się przekręcić do pozycji takiej, żebym widział się od strony obiektywu. No ja tu to, to trochę przybliżę. Zobacz, jak ładnie przybliża. O właśnie. I oddala. I teraz odjeżdża. No, odjeżdżamy, odjeżdżamy. Tak. No, drugą wadą tej kamerki jest to, że tutaj z tyłu bardzo szybko zapala się ta dioda czerwona, która oznacza, kończy się bateria do ładowania. Czas pracy baterii bardzo krótki. Nie pamiętam, <clears throat> około piętnastu minut. To niewiele zwojujesz w terenie, jak jesteś gdzieś poza domem, chyba że masz dwie, trzy baterie na zmianę. Ale nie mam baterii. Czasem używam parę razy tej kamerki. No i bywało <clears throat> parę razy, że robiłem zdjęcia tym moim Sony Ericssonem. Zdjęcia dwa megapiksele, dwa megapiksele, czyli sporej jakości, ale filmiki prostackie, prymitywne, prymitywne, kiepskiej jakości. Już dawno nie nagrywam telefonem filmików, zdjęcia tak, do internetu jakość wystarczająca.
No, tam w komentarzach, jak masz pytania, jak o czymś zapomniałem, pytaj w komentarzach, wpisuj, to odpowiem Ci też komentarzami, albo być może przygotuję kiedyś za kilka, za czas jakiś troszkę szerszy, dłuższy filmik pod tytułem Czym nagrywam. A na razie do zobaczyska.